Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałem pokazać unboxing mojej nowej klawiatury Razer Huntsman Tournament Edition. Um, postanowiłem, że właśnie sobie wymienię moją klawiaturę starszą, na której grałem dwa lata, jeszcze trochę jest zniszczona. No i właśnie postanowiłem sobie, że no kupię sobie nową, na urodzinki, taki sobie prezent właśnie mm, zrobiłem. No niestety okazał się nietrafny, ale za chwilę też do tego oczywiście przejdziemy. Teraz widzicie sobie mm, w tle, jak właśnie na tej klawiaturze sobie gram, w sumie unboxuję, <laughs> nie gram, co ja gadam. Myślę, że jest całkiem spoko z wyglądu R G B i przyciski same naprawdę ma dobre, z tego co wiem to jedna z najszybszych przycisków na świecie, więc naprawdę no to robi wrażenie i jak też na niej sobie grałem, to naprawdę było spoczko. Przepraszam was też za jakość wideo, na którą teraz aktualnie widzicie, ale no po prostu nagrywam to dosłownie na świeżo telefonem, a nie mam niestety jakiejś tam profesjonalnej kamery, więc musicie mi to y, wybaczyć, ale myślę, że i tak czy siak całkiem spoko y, to wyszło. Y, a teraz przejdźmy sobie może do tej rzeczy, o której mówiłem przedtem, czyli y, że to był nietrafny właśnie, można powiedzieć, y, prezent klawiatura. No niestety, ale miałem takiego pecha, że dostałem klawiaturę, która no miała źle wyprofilowane podstawki, czyli po prostu przez to, kiedy kliknę sobie jakikolwiek klawisz, mi po prostu ta się klawiatura chwiała na boki, a nie po to też oczywiście kupuję sobie klawiaturę, aby no niestety nie mogłem z niej korzystać komfortowo, dlatego postanowiłem właśnie ją oddać, no już mi oczywiście zwrócili pieniążki, no niestety taki traf mi się trafił. Więc możliwe, że jeszcze raz sobie ją kupię albo jakąś już inną, bo to mnie to zniechęciło, ale oczywiście to był um, po prostu taki pech i wątpię, żeby ktokolwiek z was, jeżeli kupujecie taką klawiaturę, miał takiego kurde peszka. Mi niestety takie coś się zdarzyło, no i przez to po prostu nie mogłem normalnie pisać, a serio, nie po to właśnie kupuje się tak drogie klawiatury. Teraz tak na szybkości przejdźmy do dźwięku switchów. Bo pewnie też się takie pytania um, pojawią w komentarzach, za ile ją w ogóle kupiłem. Była to cena pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli no tak zaokrąglając sześćset złotych. Dosyć droga klawa i naprawdę warta tych pieniędzy moim zdaniem, tylko jak mówiłem, miałem tego pecha, ale oprócz tego naprawdę w niej wszystko śmiga na najwyższym poziomie. No i myślę, że do tych właśnie sześciuset złotych to no, nie ma żadna inna klawiatura podjazdu.
No chyba że Ducky One Two Mini, ale też oczywiście klawiatura no bez żadnych tam dodatkowych przycisków jest taka bardzo mała, ma sześćdziesiąt procent zwykłej klawiatury i to bardzo prze-, przeszkadza w użytkowaniu i no na, na przykład dla takiego mnie, co potrzebuje więcej takich przycisków, a taka Ducky One Two Mini no takich nie ma, po prostu jest taka malusi-, malusieńka klawiatura, no i to mi właśnie by przeszkadzało, ale jeżeli no chcecie mieć klawiaturę, która do grania, stricte do grania, tylko w sumie do tego, no to Ducky One Two Mini jest najlepsza. A jeżeli chcecie mieć tak do wszystkiego klawiaturę, oczywiście też gamingową i bardzo dobrą, to ja bym jednak zaufał Razerowi, też ma oczywiście aplikację i też jest na pewno dobrze wykonana i to jest no jednak już y, producent na dużą skalę i no tutaj raczej y, no nie możemy mieć do niego zażaleń, no chyba że będziecie mieli takiego pecha jak ja, no ale no cóż zrobić, no myślę, że to taki, taki był taki jednorazowy błąd i raczej nikt y, takiego nie miał, chyba że bardzo mało osób. No ale tak to chyba jest z każdymi klawiaturami, każdy miał przynajmniej raz taką w życiu sytuację, że no produkt okazał się nietrafny i y, no po prostu nie działa tak jak miał, więc no. Ale jeżeli wracając jeszcze do tych klawiatur, no to nie jest jeszcze co może być lepsze od Razera, to jak dopłacicie sobie trzy stówki albo dwie, nie wiem ile już na razie kosztuje, to będzie Apex Pro T K L, to też jest bardzo dobra klawiatura, to jest chyba najlepsza klawiatura moim zdaniem, do, um, która jest na, aktualnie na rynku, ale już nie chciałem tak przesadzać z ceną, a wiadomo, jestem też jakimś gamerem, który musi mieć wszystko najlepsze, tylko po prostu, żeby mi się przyjemnie grało y, przy po prostu graniu jakiegoś C S K czy innych gierek, więc no. Dobra, to tyle, co chciałem pokazać wam w tym odcinku. Mam nadzieję, że unboxing wam się spodobał, ogólnie taki typ odcinka, bo w sumie nigdy takiego jeszcze nie nagrałem. Nie, raz nagrałem, ale to było z unboxingu mikrofonu, a to teraz właśnie wlatuje kolejny odcinek. Możliwe, że będzie też za niedługo unboxing mojej nowej karty graficznej, więc jeżeli chcecie, to zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę i zasubskrybowania tego kanału, żebyście oczywiście tego nie przegapili, a łapeczkę, żeby, żebym po prostu wiedział, że chcecie. Dobra, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu, cześć!